Mamy dzisiaj e, jedną dziewczynę, jedną pasażerkę, także mam nadzieję, że się będzie dużo wypowiadać Tomasz dzisiaj też, nie?
No też mam taką nadzieję.
No, no, no właśnie, nie?
Może by się, może by się Krzysztof przedstawił tutaj widzom?
E, może lepiej nie, bo jeszcze przekręcę jej imię, bo jej imię jest, bo jej imię jest takie specyficzne, może niech sama się przedstawi.
Ja to cześć wszystkim. <laughs>
Ale taka niezręczna cisza najpierw była, nie?
No, no. Powiedz, powiedz wszystkim, jak masz na imię.
Na imię mam Besjana.
No, widzisz, Krzysztof, ja zapamiętałem, nie?
Be, bez, Besjana?
Teraz po
Bestiana.
Be, Besjana?
powtórzcie właśnie. <laughs> Besjana.
Bestiana.
A jakie...
Nie, bez T.
Ale to nie... Ja?
Besjana.
Tomasz po...
Besjana.
Mesjana.
Besjana.
Bez...
No.
Be, bez... Bez?
Bez T w środku.
A bez te...
Besjana.
Bez te Jana?
<laughs> O,
Mesjana. Mesjana.
Bez Jana.
teraz dobrze.
Bez Jana, dobra, dobra.
No.
Okej. Ale to nie jest... E, podejrzewam, że to nie jest polskie imię.
Nie jest polskie, nie. W Jugosławii się urodziłam.
Gdzie?
W Jugosławii.
W Jugosławii.
Mhm.
Tomasz, to my źle wygooglowali to. <laughs> Przyznamy ci się, żeśmy się zastanawiali, nie? Skąd jesteś i nam wyskoczyło coś innego chyba, nie?
No, ale już nie pamiętam, co to było, nie?
Nie, nie, Gru, nie Gruzja, e,
Ale... A, ale Jugosławia nie, Jugosławia na pewno.
Jugosławia na pewno nie.
Nie, nie, nie.
To my się to wszystko sprawdzali już.
No, no k***a. No i powiedz, jak, jak ci się tutaj z nami jedzie? Jest miło, przyjemnie, sympatycznie?
Tak, było przyjemnie, kulturalnie, podoba mi się.
Nikt cię nie bije, nikt na ciebie nie krzyczy.
Jeszcze raz, bo nie słyszałam.
Mówię, że nikt cię nie bije, nikt na ciebie nie krzyczy.
Nie, nikt nie bije, nie krzyczy, nie znęca się, jest okej.
Ostatnio się śmialiśmy, nie wiem, czy pamiętacie, jak wracaliśmy z Opola i na światłach było tylko gadaliście na jedno daj.
No.
No, ja dałem tak lekko na jedno, a Besjana machała komuś ręką, prawie by mi spadła.
O kurde.
No.
No, mieliśmy ostatnio taką akcję na obstawie, że dziewczyna spadła z motora. Czyli mówisz, polecasz dziewczynom jazdę na pasażerkę, tak? Jakbyś któraś się bała, to polecasz, tak? Super.
Ej, tam jest fotoradar dalej. Do pięćdziesięciu.
A to jeszcze, jeszcze daleko.
Mówię dalej. Podobno pamiętnie.
Ej, to jak byście się poznali, jak ty jesteś z Jugosławii?
Ale, ale od małego w Polsce mieszkam.
Jeszcze raz?
Mówię, od małego w Polsce mieszkam.
Aha.
No, mamę mam Polkę, nie?
A, rozumiem.
Będzie radar, nie?